Witajcie. Dzisiaj mam dla Was album. Album z kolekcji Felici'tea. To jest ta kolekcja. Album robiony był właśnie z tej kolekcji 30 na 30. Dodatkowo wykorzystałam te elementy do wycięcia ekstras i też kilka arkuszy zużyłam z kolekcji 15 na 15 tego małego formatu. Sam album ma format 8,5 na 8,5 cala ma okładka, a grzbiecik ma 2,6 cala. Strony 8 na 8 cali w środku i albumik, tak jak widzicie na okładce, jest prosty. Tutaj jest związany na kokardę, taką wstążeczkę na żyłce, także ona się tak fajnie, fajnie może uformować. Tu na okładce mamy bardzo prosto i płasko. Tutaj właśnie są kawałki papieru, doklejony tylko jest motylek, napis album tekturowy, on jest wyembosowany na biało i tutaj jest dodany z foremki Big Ben, odciśnięty z masy Fimo i tutaj są takie elementy papierowe kwiatki i takie elementy koronkowe. Z tyłu mamy tylko kartę z dużego arkusza wyciętą z kart do journalingu. I przechodzimy do środka. Tutaj na okładce mamy kieszeń. O, na tej kieszeni jest tylko mała kompozycja. Tutaj są tagi wykorzystane właśnie z tych ekstrasów i element wycięty z papieru. Też kwiatki i tiulowe kwiatuszki. Tu zaczyna się nasza historia. Tutaj mamy taki napis. W albumie miały się pojawić elementy związane z Londynem, także tutaj są takie grafiki wydrukowane z Etsy, ściągnięte. I też tutaj są tagi, podobna jest kompozycja do tej, która jest tu na kieszeni. I tu mamy klapeczkę na wskazóweczkę otwieraną i pod spodem są narożniki, miejsce na trzy zdjęcia. Tu w kieszeniach są maty zwykłe białe z papieru wizytówkowego zrobione. Kolejna strona to jest też taka książeczka, tylko otwierana do góry. I trzy miejsca na zdjęcia. Tutaj zdjęcie można wsunąć. O, tutaj jeszcze jest taka mata. Pod spód wsuwana to jest z okładki, znaczy z tego paska tytułowego wycięte takie karty są bardzo fajne. Tutaj mamy też kompozycję z tortem.
I taką klapeczkę, ona jest na magnesik. Tutaj się wsuwa zdjęcie pod spód, tutaj normalnie w te narożniki można włożyć zdjęcie, a tutaj jest miejsce na zdjęcie 10 na 15, tylko narożniczkami zrobione. I tutaj znowu mamy klapkę na magnesik, też miejsce na zdjęcie tutaj. Tutaj doklejony taki samochód i latarnia. Te latarnie są wycięte z arkuszy właśnie 15 na 15. <laughs> I tutaj mamy znowu miejsce na zdjęcie, zwyczajne chwile tworzą cudowne wspomnienia. I tutaj też miejsce na zdjęcie tylko z narożnikami i mała kompozycja. Tutaj kolejna strona, mamy budkę telefoniczną i klapkę otwieraną do góry. Tutaj też kompozycja pod spodem, latarnia i doklejony motylek. I ostatnia strona to jest tylko taka książeczka na 5 zdjęć. Tutaj na wierzchu jest do wsunięcia zdjęcie, a w środku są narożniczki. I tutaj też dodałam te papierowe kwiatuszki, ten tiulowy kwiatuszek i też latarnia i autobus piętrowy, nieodłączny element klimatów londyńskich, angielskich. I tutaj na końcu tylko kieszeń. Też doklejone są te dwa motyle. Już nie chciałam tutaj robić jakiejś dużej kompozycji, bo tutaj jest piękny wzór na papierze, więc nie chciałam, żeby tutaj się za dużo działo. Tak wygląda album. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o album. On jest na 20 zdjęć się w środku mieści, natomiast tu jeszcze są włożone tematy, więc to jeszcze jakieś dodatkowe, myślę, że 6 zdjęć się tutaj zmieści, tych większych 10 na 15. Także jak widzicie, malutki albumik z szytą okładką. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, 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 trzymajcie się.